Witam, tu lluirun i ze mną jest Gratka i to jest odcinek serii Pod napięciem, już chyba piąty. Dawno nie nagrywałem tej serii. Gratka, przywitaj się.
Siema, z tej strony Gratka, dzisiaj sobie trochę zagramy.
Tak, i dzisiaj znów...
Zobaczymy, czy coś pamiętamy z tej gry.
Tak, ja wróciłem do niej po dużej przerwie, idzie mi w niej... No muszę przyznać, że idzie mi dobrze jak po długiej przerwie, chociaż...
No, tak.
Znając życie... Ej, to ty byłeś.
<laughs>
Ale tam jakiegoś gościa strzeliłem ze snajperki, tam u ciebie w rogu stoi, widziałeś go?
No, ma mało życia.
No i kurczę, no nie zabiłem go. Jak ostatni raz nagrywałem w Microvolts, to był lipiec, sierpień, coś takiego.
No nie no.
Ta gra się no dość znacznie zmieniła od tego czasu. No siema Gratka.
Nie ma.
Idę zabić tego gościa tam. Zabiłem. Minęło dużo czasu. Kiedyś zachwalałem tą grę, że właśnie nie ma tych płatnych itemów i w ogóle. No i teraz muszę się wycofać z tych słów. Minęło pół roku i gra się niesamowicie zmieniła.
Ej, no, trafiłem ją do snajpy, nie no.
Teraz jest tyle itemów za kasę, że po prostu szok.
Dobra.
I teraz jak ktoś kupuje itemy, to ma taką przewagę. Jeszcze można je ulepszać za takie baterie, które się dostaje przy zabiciu.
Tak.
To ktoś, kto ma to, ma taką przewagę nade mną na przykład, gdy ja mam wszystkie podstawowe bronie poza dwoma, to nie mam po prostu żadnych szans. Osiem Gratka. Jak mówiłem, Gratka jest koksem w tej grze.
Nie ma. No ale zawsze jak nagrywasz, to mi słabo idzie, nie?
No takie uroki nagrywania już wszyscy tak mają, że nagrywają i kupa zaraz idzie słabo.
Przed chwilą byłem pierwszy, a teraz co?
Też mi no nie idzie jakoś strasznie źle, tylko że jestem przedostatni w mojej drużynie. Może pokażę trochę więcej, będę bardziej biegał niż snajpił, bo zazwyczaj lubię snajpić. Bo idzie mi to najlepiej. O, i tak zesnajpiłem ładny headshot. Kurde, ile ona ma życia? No, udało się.
No ten Scary Mask u ciebie jest w miarę dobry, tak.
Nie, ale ze mnie lama. Miałem tarczę i nikogo nie zabiłem. Widziałeś zresztą, nie?
No widziałem.
To się nazywa świetne użycie tarczy.
Biegałem.
Myślę, że nagramy tylko ten mecz, nie będziemy was zamęczać jakimś zbyt długim odcinkiem.
Tak.
Po prostu...
Chyba że jak będziecie chcieli, to piszcie. Mają być takie odcinki.
No, jeżeli chcecie z nami zagrać, to zapraszam. Mój nick jest lluirun albo Gratka.
Tak.
Zapraszajcie do znajomych. A, ładna akcja. Będziecie widzieć to na filmiku, świetnie mi to wyszło.
Zapraszamy do klanu.
No, zapraszamy do klanu, do którego ja też jeszcze nie dołączyłem, ale dołączę.
Szukamy ludzi.
Będziemy razem klan.
Nazwa to jest PolishKillers, czy jakoś coś takiego.
Tak. W opisie damy nazwę klanu i zapraszamy do niego. O, tu z minigunem szmato, nie ma. Całkiem nieźle mi idzie, muszę przyznać. Nie, o dziwo nie ma tej blokady przy nagrywaniu u mnie. Przynajmniej teraz. Kiedyś, jak nagrywałem, to miałem takie lagi. Teraz mam nowy komputer.
Tak, koksowaty komputer.
Mam nowy komputer. Kiedyś miałem takie lagi, że na najniższych ustawieniach miałem 20 klatek na sekundę przy nagrywaniu. I o dziwo jeszcze wtedy wyciągałem jakieś tam statystyki, takie tam równe kile do deadów. Teraz mam 120 klatek i mogę grać z pełnym komfortem grania i po prostu no dobrze grać, a kiedyś no to była katastrofa. O, widzę, to chyba ty tam stoisz, no to ty.
No kurde, no minigun. Dzięki.
No to jest ten gościu, ten Starbucks. On ma, nie wiem co, on idzie i się zacina, już ma 8 deadów. Kurczę, ej, laga jakaś ta Korea. Ona ma duży ping, kurczę.
No czasami właśnie.
Weź ją wywal, przecież ona ma taki ping, ja byłem za ścianą, ona mnie zabiła.
To ty wywal, to pokażesz naszym widzom, jak się te robi.
No nie, ja nie chcę propagować takiego czegoś. Ale dobra, tutaj trzeba wejść w kick. Trzeba wywalić Korea 97. Głównie wywalamy dlatego, że ktoś ma duży ping, no widzieliście sami, ja już byłem za ścianą, a ona mnie zdjęła ze snajpy, no. Takie rzeczy nie powinny się dziać.
No.
I nie możemy tolerować takich rzeczy.
Dlatego do tej gry powinien być duży internet.
No ja mam niski ping, dlatego mogę w miarę nagrać.
Szybki.
Łe, tak ładnie mi szło, już zaczynam lamić, ale co tam, co tam. Będziecie widzieć, jak mi ładnie szło.
Ten Skary Mark też jest dobry u ciebie.
No, lluirun jest dobry u mnie.
No, też. Dobry jest ten lluirun, kurczę, no. Dobrze snajpi ziomal. Kurde, no. Nie wierzę.
Właśnie jakby nam się wymskło jakieś przekleństwo, to przepraszamy z góry. No, po prostu
Aj tam, nie trzeba przepraszać.
w tej grze czasem trzeba przekląć.
No, bo to jest takie typowe kur... Teraz nie będziemy przeklinać, jeżeli sytuacja tego nie wymaga.
Tak.
O, ładnie mi idzie. Teraz ładnie rozwaliłem kolesia, kolesiarkę.
Ale u ciebie są same miniguny. To jest trochę wredne.
No przepraszam bardzo. Czy ja wyglądam jak minigun? U ciebie też!
No, <laughs> nie, ale...
Którego właśnie rozwaliłem. No faktycznie jest tutaj u mnie minigun.
Ja jako jedyny próbuję wyjść z bazy. Jako tako.
O, rozwaliłeś mnie.
A, dostał.
Bo ja tu siedzę u was w bazie, nie?
No wiem, widziałem.
No bo trochę was tam przyciskamy, a i tak jesteś pierwszy. Mówiłem, Gratka jest dobry, przynajmniej dobry, jeżeli chodzi o mikro.
No pierwszy tylko w swojej drużynie.
No spoko, w ogóle cię nie widziałem, nie wiem w ogóle skąd ty mnie rozwaliłeś.
Jeszcze staty na minusie, nie no.
No ja mam na plusie, no. Zresztą jest czwarty mecz, odkąd wróciłem do tej gry i już mi idzie wybornie, nie wiem. Tak gram trochę jak w Battlefielda i kurczę, taki styl z Battlefielda pasuje idealnie do tej gry. Tylko że bez kampienia. Chociaż kampić też można, jak się uprzeć. Ja, nareszcie cię zabiłem pierwszy raz.
Oj. Szybko.
O, chcą ciebie wywalić. Też napiszę, żeby nie.
No nie no.
Gratka jest zbyt dobry, żeby go wywalać.
Ja nie mam H.
No ja przez te 3 sekundy snajpiłem w gościarę i potem nie trafiłem.
No lol.
No, nie wywalili cię, jeszcze czego. Gratkę wywalić to by było co najmniej nieetyczne. Kurczę, w tej grze jest strasznie dużo broni, tak.
No nie no, ta u ciebie te skary Mark, u ciebie ona trafia tego z bazuki bez...
Wywalimy tego Norda. O.
Po co ten Nord tam?
Dobra. O, wywaliliśmy. No wiem, że trochę chamskie, że wywalamy wszystkich, ale co tam. Osoba w tą czy w tamtą.
No. I tak zaraz dojdzie ktoś taki sam.
O.
Albo i lepszy.
Jest spoko. To jest strasznie dużo broni, na przykład jeżeli chodzi o shotguny.
No tak.
Aj, miałeś osłonkę gnoju. To ty?
Wywal ją, bo ona mnie wkurza.
Nie.
Czemu?
Bo jest u mnie.
No lol. Ja wywalam tych, co są u mnie też.
Ale zginęłeś ładnie.
Tak. Jak jest 4 na jednego, to jest ładne zginięcie. Proszę.
Ho, ho, ho. Ej, ty mnie rozwaliłeś, no. I koniec mojej radości.
O, zaraz koniec, wygramy. Z niesamowitą przewagą. Haha.
O fuck. 5. Gnoi.
Się snajpi prawie jak w Battlefieldzie. Tylko że w Battlefieldzie pociski opadają, to jest trochę denerwujące, bo ja tam dopiero co zacząłem grać snajperem, jak zobaczycie moje statystyki na Battlelogu, snajperem grałem najmniej, to dopiero od wczoraj większość nabiłem. Łe, wolnałem gościa ze snajpy i nie zabiłem. Od wczoraj gram snajperem, nabiłem tam może z 3 godziny grania, ale tą klasą mi się bardzo wolno expi. A tyle, że w tej grze już nie ma tak wbijania levela na klasie, tylko wbijanie ogólnego levela. O, wygrałem, byłem trzeci. Dziękujemy za uwagę, tutaj był lluirun, pozdrawiamy i Gratka.
No, Gratka, cześć.
Cześć.